Mina jesieniary. Dzisiaj unboxing mojego prezentu na Mikołajki. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie macham ręką. Tutaj jest on. W całej okazałości. No, mamy karteczkę że Świętego Mikołaja. Są też znaczki pocztowe, wszystko na legalu. No. Dobrze, że nie pewien inny znaczek się nie ułożyły. Kto wie, ten wie. No, jedną ręką tego nie zrobię. O! Jest, widać. Ech. Taką folię, bo to gówno. Dobra, jestem sobie Pepkę. E, nie widać tego na nagraniu, ale to jest serduszko. Artist sketch paper. No i wtedy naturalny rysunek. No to mamy owiec. Debilu! To nie pisze się E, S. Sheep to jest i pojedyncza forma, i mnoga forma. Liczba mnoga i pojedyncza, debilu. O. Papier jest biały, chociaż na nagraniu będzie trochę taki pożółkły. E, gładki. Ale ma takie wzorki. Chyba będzie widać, a może nie. Kij wie. To jest ogólnie taki specjalny papier do rysowania. No, sprawdzimy, jak się na tym czymś rysuje. Na początku to jest zwykły długopis. No, normalnie. Taki dziwny dźwięk. Dobra. Ma sekundę. A. Też normalnie. Dobra, ja się zamazuję.
No dobrze. A to z, ale to też zależy od gumki. Zależy od gumki. Nie umiem mówić. Dobra. I? Ty? Tylko na to nagranie nie będzie widać. Ale... Pa. Tutaj to jest jakieś gówno. I nic nie widać. Ty. E, sprawdzam też węgiel. Fajnie się rysuje. Ale jajca. Końcowa cena tego dziwnego papieru do rysowania to dziewięć na dziesięć. Dla wielu osób może być wkurwiający dźwięk, który wydobywa ze siebie, z siebie papier podczas rysowania. Mnie on tak nie triggeruje, ale na duży plus, że markery nie prześwitują. Nie mam nic więcej do